Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, zapraszam na kolejny odcinek na kanale, ależ nam się rozpoczął ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Tyle newsów, tyle nowości, że w sumie no, pewnym problemem było dla mnie wytypowanie tych najważniejszych, o których chciałbym Wam w tym odcinku powiedzieć. Dużo dzieje się na rynkach, ale to sobie też na żywo dzisiaj przecież komentowaliśmy. Natomiast jeszcze więcej się dzieje z punktu widzenia poniekąd geopolityki, z punktu widzenia przeróżnych ruchów, przeróżnych komentarzy dotyczących właśnie pewnych zdarzeń, no, czy jednorazowych, to zobaczymy. Donald Trump ponownie chce przyłączenia Kanady. Mówię ponownie, bo to nie jest temat świeży. Niemcy nie wiedzą, co robić, bo jeszcze w końcówce ubiegłego roku wszystkie elektrownie atomowe były wyłączane. Później, dosłownie miesiąc temu, a mamy styczeń dwudziesty piąty, pojawiła się informacja o tym, że może byłoby dobrze wznowić ich pracę, natomiast okazało się, że jest to nieopłacalne i taka decyzja podjęta nie została. No a z kolei początek dwudziestego piątego roku to już informacja o włączeniu ponownym elektrowni atomowych, bo po prostu u naszych zachodnich sąsiadów brakuje prądu. Do tego bardzo mocne spadki na akcjach jednej z polskich spółek. Chodzi o spółkę Text, o której wczoraj mówiliśmy w kontekście wyników finansowych. Natomiast dziś spojrzymy, co dodatkowego się wydarzyło, bo jeszcze w ramach konferencji prasowej pojawił się kolejny news, a spółka ostatecznie na zamknięciu straciła prawie dwadzieścia procent. Prawie sto ton złota w Narodowym Banku kupione przez Narodowy Bank Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No, sporo się dzieje, o tym wszystkim będziemy dzisiaj rozmawiać, ale zanim przejdziemy do części właściwej odcinka, włączam krótki materiał z partnerem głównym, czyli Saxo Bankiem, i wracam za kilkadziesiąt sekund. Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad pięć tysięcy inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj G P W z Marcinem Podlackim jest Saxo Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, Saxo będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów. No i witam ponownie bardzo serdecznie. Tutaj platforma Saxo TraderGo właśnie od Saxo. W opisie znajdziecie link, jeżeli chcielibyście założyć konto i handlować na rynku, na polskich akcjach, akcjach zagranicznych, indeksach, surowcach, kryptowalutach, walutach. Każdy znajdzie coś dla siebie. Niskie prowizje to jest to, czym na pewno Saxo trafia właśnie na listę uznania tych klientów, którzy w ostatnim czasie regularnie zakładają konta. Tu między innymi mamy wykres dzisiejszej sesji tych mocnych spadków na akcjach T E X, o których jeszcze dzisiaj będziemy mówić. Ja Wam, drodzy widzowie, przypominam o zostawianiu subskrypcji, kciuków w górę już teraz na początku tego materiału, bo patrzyłem ostatnio, pięćdziesiąt dwa procent osób subskrybuje, czterdzieści osiem procent widzów kanału nie subskrybuje, więc to jest czas dla Was. Przypominam o naszej grupie na Facebooku, gdzie właśnie tutaj pojawiają się regularnie wszystkie newsy. Link znajdziecie również w opisie do tego materiału. Przypominam o moim koncie na platformie X, które powolutku sobie tutaj raczkuję, jakieś tam newsy wrzucam, na przykład o nowych odcinkach na, na kanale, ale też ciekawe obserwacje rynkowe będą się tutaj pojawiać. Co na rynkach? Spadki w Stanach Zjednoczonych obserwujemy. S and P minus zero przecinek siedem, jeden przecinek cztery traci Nasdaq. Zobaczmy, co dzieje się, jeżeli chodzi o spółki w Stanach Zjednoczonych, bo to dosyć znaczące. Nvidia pięć procent spadku i kiedy już wydawało się, że kurs będzie próbował atakować historyczny szczyt, kończyć korektę, wracać do poziomu sto pięćdziesiąt plus, no to przyszła pora na mocniejszy spadek, ponowny spadek kapitalizacji rynkowej poniżej poziomu trzy i pół biliona dolarów i jest to najmocniejszy spadek z czał-, z całej czołówki. Mocno tracą też akcje Tesli, Broadcom minus dwa i pół procent, ponad jeden procent na minusie Apple, Microsoft dwa i dwie dziesiąte traci Amazon, no i to wszystko wpływa na mocne spadki S and P, mocne spadki Nasdaqa, tam około półtora procent na, na minusie i spora zmienność na początku roku. No nie ma już takich jednoznacznych wskazań dotyczących tego trendu wzrostowego na indeksie, bardziej to taki trend horyzontalny teraz z możliwą korektą, która kto wie, czy nie rozpocznie się bezpośrednio przed, może nawet przed, w ramach wyprzedzenia tego zdarzenia. Chodzi o zaprzysiężenie Donalda Trumpa. Mieliśmy kilka odczytów. Indeks I S M dla usług nieco lepiej, co to znaczy, że lepiej, no bo w grudniu wyniósł pięćdziesiąt cztery przecinek jeden wobec prognozy pięćdziesiąt trzy i cztery i powyżej też poprzedniego odczytu na poziomie pięćdziesiąt dwa przecinek jeden. Natomiast warto zwrócić uwagę na składowe tego indeksu i tutaj mocny wzrost indeksu cen płaconych, choć indeks samej aktywności biznesowej również dość istotnie wzrósł. Na razie nie widać reakcji indeksów. To było też w trakcie dnia po publikacji. Inwestorzy większą uwagę zwrócili na aspekt cenowy i zwrócili też na dane dotyczące ilości wakatów według JOLTS, która to w listopadzie rosła o trze-, trzeci miesiąc z rzędu do poziomu osiem przecinek jeden miliona. No i to znacznie powyżej prognozy, która wynosiła siedem przecinek siedem. Poprzednio mieliśmy siedem przecinek osiemdziesiąt cztery, a więc no, przybyło nam dwieście sześćdziesiąt tysięcy mniej więcej właśnie wakatów w Stanach Zjednoczonych według JOLTS. I to kolejne dosyć jastrzębie dane, jeżeli chodzi o dalszy kierunek polityki pieniężnej w Stanach Zjednoczonych. Co to znaczy? No, na przyszły rok po prostu, znaczy na ten rok w zasadzie, bo już rozpoczęliśmy, po prostu maleją szanse na większą liczbę obniżek stóp procentowych. Bardziej po prostu będziemy się skłaniać ku tej jednej, maksymalnie dwóch po właśnie dwadzieścia pięć punktów bazowych. Co słychać z tą Kanadą? Bo to też jest ciekawa sprawa.
Donald Trump znowu odnosi się do Kanady i mówi, że powinna ona stać się pięćdziesiątym pierwszym stanem Stanów Zjednoczonych. I to w zasadzie wypowiedź, która miała miejsce kilka godzin po tym, jak premier Kanady zapowiedział rezygnację ze stanowiska. Tutaj Trump mówi, że wiele osób w Kanadzie podoba się ten pomysł. Ta idea to wcale nie jest takie zero-jedynkowe, oczywiście to trochę taka gra na, gra na emocjach. Trump mówi, że Stany Zjednoczone nie mogą już dłużej cierpieć z powodu ogromnych deficytów handlowych i subsydiów, które Kanada potrzebuje, aby utrzymać się na powierzchni. Premier o tym wiedział i, i zrezygnował. Prezydent elekt argumentował, że gdyby Kanada połączyła się ze Stanami Zjednoczonymi, nie byłoby taryf celnych, a podatki zostałyby obniżone. Kanada byłaby całkowicie bezpieczna od zagrożenia ze strony rosyjskich i chińskich okrętów przy okazji, które nieustannie ją otaczają. Razem, jaki to byłby wspaniały naród. Oczywiście to mała szansa, że tak się wydarzy. Aneksja nigdy nie była zbyt popularnym wyborem, jeżeli chodzi właśnie o przyłączenie Kanady do Stanów Zjednoczonych. Wielu Kanadyjczyków było lojalnych wobec korony Wielkiej Brytanii, zwłaszcza potomkowie lojalistów Zjednoczonego Imperium. Pamiętamy, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Kanada uzyskała niepodległość, została suwerennym członkiem Brytyjskiej Wspólnoty Narodów, no a w drugiej wojnie światowej stała po stronie aliantów. Wiecie, Donald Trump może sobie mówić, jeżeli sytuacja oczywiście rynkowa do tego Kanadyjczyków zmusi, to kto wie, czy jakieś decyzje nie będą podejmowane, ale wydaje się, że raczej na razie to są takie słowa, które nie mają pokrycia specjalnego w rzeczywistości. Dokonało się, tak jeszcze pisali redaktorzy w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odnośnie atomu w Niemczech. piętnastego kwietnia wyłączone zostały trzy ostatnie elektrownie, elektrownie jądrowe. No i to było, jeszcze raz powiem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, piętnastego kwietnia. No i tutaj była opisana cała ta historia niemieckiego atomu, od euforii do histerii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nas specjalnie nie interesuje. Patrzymy dalej. Połowa listopada tego roku, już dwa tysiące dwudziestego czwartego, artykuł Niemcy wrócą do atomu, energetyczni giganci rozwiewają wątpliwości. No i tutaj niemieckie spółki energetyczne E O N oraz R W E, R W E kojarzymy, bo na przykład na Global Connect ta spółka jest notowana, odrzuciły wezwania ze strony polityków do ponownego uruchomienia elektrowni jądrowych. To nieopłacalne, tłumaczą. Takie informacje pojawiały się jeszcze dosłownie półtora miesiąca temu. No ale my dziś możemy wejść sobie na profil na Facebooku J S W Związki. Swoją drogą polecam, jeżeli ktoś jest zainteresowany najciekawszymi informacjami dotyczącymi samej Jastrzębskiej Spółki Węglowej też, spółki akcyjnej, spółki z indeksu W I G dwadzieścia. Tutaj na przykład pięć godzin temu Pismo do zarządu J S W Spółka Akcyjna w sprawie pełnej realizacji porozumienia płacowego zawartego w ubiegłym roku. Można to czytać, sprawdzać. Nie ma naszej zgody na łamanie podpisanych porozumień. No i wiecie, ze związkami zawodowymi nie jest łatwo, szczególnie w sektorze górniczym, ale my przewijamy w dół i nas interesuje najbardziej to osiem godzin temu publikacja. Oczywiście to jest okolica godziny jedenastej, siódmego stycznia. Niemcy uruchomili wszystkie elektrownie węglowe, drodzy widzowie, wszystkie elektrownie węglowe, więc to jest ciekawa kwestia. Jak informują niemieckie media, w związku z niemal całkowitym brakiem energii wiatrowej i słonecznej, pochmurna pogoda i gęsta mgła poważnie ograniczyły wytwarzanie energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii. No i ruszyliśmy, ruszyliśmy, ja nie wiem, czy w ogóle nie powiedziałem na początku we wstępie a propos Niemiec w kontekście atomu, oczywiście o elektrownie węglowe mi tutaj chodziło, co jest bardzo ważne, bardzo istotne. Dlaczego to jest bardzo ważne i dlaczego to jest bardzo istotne? Ja przypominam, że właśnie to strona niemiecka i cała Unia Europejska przez długi czas do tej pory byli przeciwnikami, wiecie, tego czarnego złota. Chodziło o to, żeby przechodzić w stronę zielonej energii, żeby nie truć się wzajemnie tymi, można powiedzieć, oparami powstają, powstającymi, czy tam gazami, innymi jeszcze kwestiami, które powstają podczas właśnie spalania węgla w ramach wykorzystywania do produkcji energii. Miała być O Z E, miały być wiatraki, no ale co jak wiatru nie ma i co jak słońca nie ma? Wiecie, że w okresie zimowym tak się może, tak się może zdarzyć, co jak offshore nie działa zbyt dobrze, bo, bo też właśnie tego wiatru na morzu nie ma. Co w sytuacji, jak elektrownie atomowe są wyłączone? No właśnie, pozostaje kwestia produkcji energii elektrycznej poprzez elektrownie węglowe. A jak uruchomienie elektrowni węglowych, to przy okazji wzrost zapotrzebowania na sam węgiel, no bo z tego węgla trzeba będzie po prostu te, ten, tę energię wytworzyć w ramach procesu spalania. E, przypominam, że jeżeli chodzi o naszą Jastrzębską Spółkę Węglową, no tutaj mówimy przede wszystkim o węglu koksującym, niekoniecznie wykorzystywanym do produkcji stali, niekoniecznie o tym węglu energetycznym, choć to też jest jakiś tam ułamek, że tak powiem, ale tu chodzi bardziej o sam, o samą informację, o sam news w kontekście być może zmiany pewnej polityki, w kontekście tego, że jak coś by się działo na przykład w Polsce, to tam pół biedy, ale jak się już dzieje w Niemczech, no to wtedy z wszystkich regulacji można zejść tylko po to, żeby właśnie jakkolwiek tutaj doprowadzić gospodarkę do pewnego rodzaju równowagi. No i to też akurat w ramach tej dekarbonizacji, O której u nas mówiło się w ramach naszych spółek energetycznych, o której to pisała Enea w ostatnim czasie w swojej strategii finansowej. No to warto też na to oczywiście zwrócić, zwrócić uwagę, bo być może ta polityka też się zmieni. Wydaje się, że w tym, w tych ciężkich czasach, w których przyszło nam żyć, no bo wiemy doskonale o tym, że choćby gospodarka niemiecka jest w recesji, też te prognozy na najbliższy czas nie są najlepsze. Być może właśnie będziemy odchodzić od tych kapitałochłonnych rozwiązań, które może i dla zdrowia naszej planety byłyby dobre, ale ostatecznie dla budżetu mieszkańców całych gospodarek dobre być nie muszą. My swoje, a na przykład strona chińska swoje, nie przestrzega żadnych, wiecie, uregulowań, po prostu byle było taniej, lepiej, efektywniej, a niekoniecznie prośrodowiskowo, więc i Europa tutaj widać, że takie decyzje też po drodze może podejmować. Jeżeli chodzi jeszcze o kolejne newsy, no to tutaj to, co wspominałem we wstępie, dziewięćdziesiąt ton złota kupionych przez nasz Polski Narodowy Bank, no i gonimy Europejski Bank Centralny. Taka tutaj ciekawostka. Tutaj rezerwy złota Narodowego Banku Polskiego w tonach. Mamy wykres, widzimy ten dynamiczny wzrost po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mamy już łącznie prawie czterysta pięćdziesiąt ton. No i warto dodać, że Europejski Bank Centralny dysponuje poziomem pięciuset sześciu i pół tony kruszcu, czyli brakuje nam, no powiedzmy pięćdziesięciu ośmiu około ton, pięćdziesiąt osiem przecinek trzy, jeżeli dobrze liczę. No to to jest mniej niż kupiliśmy w samym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc kto wie, czy E B C nie przegonimy w ciągu najbliższych miesięcy. Wszystko się może tutaj zdarzyć. Co więcej, drodzy widzowie, jeszcze a propos spółki T E X, chciałem też zamienić z Wami kilka słów, bo tutaj dzisiaj bardzo mocne spadki, minus dziewiętnaście procent po publikacji raportu. Spółka poinformowała, że planuje działania związane z poprawą akwizycji nowych klientów. No, niby wszystko fajnie, tylko problem jest taki, że dlaczego te działania nie były podejmowane wcześniej, skoro spółka już pewnie obserwowała delikatny odpływ. Mamy informację o tym, że tych otrzymanych płatności w ujęciu dolarowym było mniej o sześć przecinek dwa procent w trzecim kwartale roku finansowego dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, więc spółka już widziała, że coś jest na rzeczy. No a dlaczego dopiero teraz takie informacje są podejmowane? Dlaczego teraz bezpośrednio po wynikach w ramach właśnie tej konferencji prasowej taka informacja się pojawia, kiedy kurs traci piętnaście procent, kiedy kurs oddaje te ostatnie wzrosty? Informacja z dwunastej czterdzieści sześć, a przecież trzeciego stycznia mieliśmy publikację wyników finansowych. Tu jeszcze spółka mówi o wskaźniku utraty klientów i o tym, że nie obserwuje niczego specyficznego. No i on jest na poziomie trzech procent, ten ten właśnie wskaźnik utraty klientów, który tutaj jest opisywany. Pozostali klienci poprzez wszystkie lokalizacje, geografię, które mamy, tam nie ma jakichś specjalnych trendów i tutaj mówi menedżerka relacji inwestorskiej spółki Tekst. Wczoraj analizowaliśmy liczbę klientów, tu przede wszystkim cały czas live chat jest tym najbardziej popularnym rozwiązaniem, trzydzieści pięć i pół tysiąca, chatbot trzy tysiące z kawałkiem, helpdesk tysiąc trzysta, no to nie jest dużo i nawet tam wzrosty przychodów z jednego klienta no nie są na tyle znaczące, żeby pozytywnie wpłynąć na wyniki finansowe spółki. Tu potrzeba przede wszystkim wzrostu liczby klientów live chata albo wzrostu opłacalności. Ciężko będzie o wzrost opłacalności, mając na uwadze rosnącą konkurencyjność rozwiązań płynących z zastosowania sztucznej inteligencji, no więc po prostu trzeba zwiększać bazę klientów poprzez dodatkowe jakieś usługi, no, które będą na tyle unikatowe, że no, spółka stanie się game changerem i w czymś innym podmiotom pomoże i będzie w ten sposób tę bazę klientów wykorzystywać, na przykład obudowywać, opakowywać ten swój główny produkt, jakieś dodatkowe usługi, które pomogą. Bez tego będzie po prostu ciężko. I jeszcze, i jeszcze, drodzy widzowie, na koniec jedna rzecz, która pewnie chwilę nam zajmie, więc już teraz możecie kliknąć kciuki w górę, subskrypcję. Jeszcze raz przypominam, zobaczcie, nawet w trakcie nagrywania tego materiału dwie subskrypcje nowe nam się pojawiły. No a tymczasem patrzymy na portfel gwiazd bankiera, bo tutaj pojawiają się typy na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. To tak na szybko możemy sobie spojrzeć, co my tutaj mamy i przeanalizować. I po kolei szybciutko Krzysztof Borowski, najskuteczniejszy w ubiegłym roku trader, profesor S G H, typuje kryptowaluty, Bitcoin, Ethereum, do tego dorzuca kontrakt terminowy na kawę, kakao i spółkę Rainbow, spółkę z giełdy papierów wartościowych. Sebastian Buczek na styczeń, sto procent akcji Santandera. Jarosław Fuchs, tutaj podział kryptowalut, Bitcoin, Solana, Ethereum zero, więc tutaj delikatna korekta udziałów, ale generalnie to jest rynek krypto. Też są prognozy na dwudziesty piąty rok, sobie możecie poczytać na bankierze. Ja mówię tylko o tych typach styczniowych. Jarosław Grzywiński, były szef giełdy papierów wartościowych w Warszawie, typuje dwie akcje, dwie spółki, Tesla pięćdziesiąt procent, Apple pięćdziesiąt procent. Raczej zachowawczy typ, bo tutaj już takich skokowych wzrostów pewnie obserwować nie będziemy. Kto wie, to jest akurat moja taka opinia, czy po zaprzysiężeniu prezydenta elekta Donalda Trumpa jakaś tutaj realizacja zysków na akcjach Tesli się przypadkiem nie pojawi. No ale zobaczymy. Sobiesław Kozłowski typuje dwadzieścia procent Budimex, dwadzieścia procent Eleven Bit Studios, Unibep dwadzieścia procent, Unimo dwadzieścia procent i X T B dwadzieścia procent, a więc pięć spółek z równym takim właśnie udziałem. Piotr Kuczyński, tutaj Chiny to jest trzydzieści procent, małe spółki ze Stanów Zjednoczonych dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć procent W I G i jeszcze dwadzieścia procent polskie fundusze dłużne tutaj w tej prognozie. Michał Masłowski, E T F-y na S and P pięćset i tutaj są typowane, dwudziesty piąty to nas nie interesuje. Tomasz Prusek, publicysta ekonomiczny, złoto i dolar pół na pół.
typuje na styczeń. Albert Rokicki typuje spółkę DataWalk na ten czas. Ludwik Sobolewski tutaj typuje pięćdziesiąt procent Bitcoin, pięćdziesiąt procent indeks W I G M E D. Wydaje mi się, że jeżeli by patrzeć na różnorodność tych typów w ostatnich miesiącach, to Ludwik Sobolewski tutaj zdecydowanie, zdecydowanie przoduje. Katarzyna Szwarc typuje czteroletnie obligacje Skarbu Państwa indeksowane inflacją na styczeń i na cały dwudziesty piąty rok. No a Komitet Inwestycyjny Bankiera typuje bony skarbowe rządu U S A i tutaj preferują ci właśnie analitycy, redaktorzy bezpieczne nastawienie w oczekiwaniu na zaprzysiężenie Donalda Trumpa i wzrost zmienności na rynkach. Tak uzasadniają swoją decyzję. Ten wzrost zmienności niewątpliwie się pojawi. Czekamy jeszcze niecałe, no, około dwa tygodnie do samego zaprzysiężenia. To wszystko będziemy analizować. Ja Was zachęcam do dyskusji o tematach, które w tym odcinku się pojawiły. Ja tam na początku właśnie nie wiem, dlaczego mówiłem o, o atomie, a później o węglu tak przeszedłem, ale, ale z drugiej strony to też było w miarę istotne w kontekście jakby tego porównania, pokazania tego, co się po drodze dzieje, jak to wszystko się zmienia. Koniec atomu w Niemczech, później jeszcze raz koniec atomu, choć pojawiają się, bo to nie jest tak, że definitywnie tutaj Niemcy z atomu rezygnują, bo to wszystko się może wydarzyć. Teraz przywrócenie działania wszystkich elektrowni węglowych. No a u nas w Polsce co mamy? Potencjalne odchodzenie od węgla w aspekcie energetycznym. Inwestycje, dzisiaj chyba informacja o tych kilkudziesięciu miliardach, sześćdziesięciu miliardach zatwierdzonych na budowę pierwszej elektrowni atomowej w Polsce, więc u nas budowa, gdzie w Niemcy, Niemczech już od tego odeszliśmy. O Z E cały czas jest, no ale wiecie, jak to z tym O Z E jest, no bez magazynów rozbudowanych na odpowiednią skalę to też ten miks energetyczny będzie nieefektywny, no i ceny sami widzicie, jakie są. No naprawdę tutaj te ruchy są bardzo yy, dwuznaczne, wieloznaczne nawet bym powiedział. Ciężko tutaj się na tym rynku odnaleźć, który kraj to różne inne zasady. Natomiast to a propos zasad, co najważniejsze, uważam, że zasady powinny być dla wszystkich krajów jednakowe i w sytuacji, w której po prostu jest jakaś nagła potrzeba, żeby zadziałać, no to nie jest to tak, że największy kraj w Europie sobie robi co, co chce, a inne muszą się pytać ewentualnie o zgodę, tylko jak inne też będą taką konieczność miały potrzebę, no to też mogą sobie robić co chcą i nie muszą jakby tutaj brać pod uwagę jakichś narzuconych z góry rzeczy, bo skoro ten, kto jest liderem, może, to dlaczego my w Polsce na przykład nie możemy. Zostawiam ten temat do otwartej dyskusji Wam i już się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę, za obecność dzisiaj w odcinku. Pamiętajcie o kciukach, subskrypcjach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wyświetlam na koniec listę wspierających kanał z grudnia. Wszyscy dołączający w styczniu będą wyświetlani w ten sam sposób na liście przez cały luty. No i na koniec właśnie kciuki, subskrypcje dla zasięgów. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w programach giełdowych. Pozdrawiam.